Witaj! To pierwszy filmik na moim kanale. Jako że tytuł tego filmiku to Nie trać czasu, pomyśl o architekturze, to przejdźmy do rzeczy. Jeżeli jesteś osobą, która jest kreatywna, pracowita i lubi coś tworzyć na własną rękę, chodzi mi tu o rysowanie, malowanie, modelowanie i tym podobne. I tak się składa, że jesteś aktualnie w liceum lub technikum, to mam dla Ciebie wiadomość i swojego rodzaju prośbę. Jeśli nie masz pomysłu, na jakie studia pójść, bądź nie jesteś przekonany do studiów o kierunku architektura, to najwyższy czas, żebyś to przemyślał. I trochę Ci w tym pomogę. Uwierz mi, że trzy bądź cztery lata nauki w szkole średniej to nie jest wystarczający czas, aby zastanawiać się nad kierunkiem architektura. Czeka Cię sporo pracy na własną rękę, nie tylko mm, aby uzyskać super wynik z matury, ale również będziesz musiał przygotować się na samo wejście w grono studentów architektury. Postaram się przybliżyć Ci jak najwięcej rzeczy, które mi przyjdą do głowy na temat czekającej Cię pracy. Podam Ci kilka kroków, jakie musisz wykonać, aby być wzorowo przygotowanym na studia architektury. Po pierwsze, zastanów się, na jaką uczelnię chciałbyś pójść. Najlepiej wybrać sobie parę pobocznych i jedną główną, na której najbardziej Ci zależy. Jedną z moich propozycji jest, abyś zrobił sobie listę uczelni, które Ci najbardziej się podobają. Hmm, oczywiście stawiając na pierwszym miejscu tą, na którą najbardziej chciałabyś pójść lub chciałbyś pójść. Konieczność takiego postanowienia jest wynikiem tego, że na każdej uczelni, jeśli chcesz się dostać na kierunek architektura, bądź grafika, bądź architektura wnętrz, musisz zdać egzamin wstępny. Takie egzaminy są również na innych kierunkach, ale już nie pamiętam ich nazw. Reguły tych egzaminów są różne pod względem e, wymagań, mm, punktów, na jakie jury e, oceniający Twoją pracę będą zwracali uwagę. W którymś z kolejnych filmików bardziej przyjrzę się temu, jak dokładniej przygotować się do egzaminu oraz jakie wymagania na jakich uczelniach możemy spotkać. Po drugie, jedną z kluczowych rzeczy, jakie musisz zrobić, to jak najszybciej, bo zostało Ci raptem um, Sześć miesięcy do egzaminów. Rozejrzeć się w Twojej okolicy za jakimś kursem rysunkowym. Jeżeli znasz jakąś zaufaną osobę, która indywidualnie udziela takich lekcji, to też dobrze. Tutaj podaję link do strony szkoły, do której ja uczęszczałam. Jest to dobra opcja dla ludzi, którzy mieszkają niedaleko Białegostoku oraz w obrębie Podlasia. Uwierz mi, że uczęszczanie na taki kurs jest niezbędne. Zdarzają się bardzo nieliczne przypadki, gdy osoba, która nie uczęszczała na kurs rysunku, dostaje się na kierunek architektura. Ale muszę przyznać, że na moim roku nie ma ani jednej takiej osoby. Po trzecie, zapewnij sobie dobrej jakości artykuły do rysowania. Nie bój się, ile na nie wydasz, ponieważ ich cena jest adekwatna do jakości. O tym powiem więcej także w kolejnych filmikach. To w sumie wszystko, co mam Ci do powiedzenia w tym filmiku. Do zobaczenia w kolejnym, mam nadzieję.